O! Ostatnio oglądaliśmy Goodfellas i Włosi cięli czosnek żyletką. Natomiast ja nie będę aż tak się rozdrabniał i tnę go nożem i nie mam poczucia, że musi być aż taki ten. Wyłącz proszę cię na sekundkę telefon.
Już włączyłem.
Dzisiaj robimy spaghetti bolognese z mięsem, które nie jest mięsem, czyli spaghetti bolognese wegańskie. Taki wymysł, zobaczymy, jak to będzie smakować. Mam nadzieję, że zrobię makaron z sosem, a nie sos z makaronem, jak to mówi moja ciocia, że my wszyscy w Polsce robimy sos z makaronem. Ciocia jest z Włoch i tak właśnie twierdzi. No faktycznie my czasami dodajemy w tej naszej kuchni trochę za dużo sosu. Zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj. Nie, nie uda się, już widzę, że będzie tego sosu dużo. Więc wiadomo, podgrzewamy oliwę, bach. Mam dwie patelnie. Dlaczego? Ponieważ pomidory, które będę do tego... Właściwie to już można wylać. Pomidory, które będę do tego używał, najpierw robię na osobnej patelni, tak żeby dobrze się zrobił sos, ponieważ pomidory są częścią składową sosu. Więc tak. Jeśli chodzi o warzywa, które użyję, no, są różne pewnie przepisy, ale ja używam czosnek, cebulę, marchewkę, pieczarki i ostre papryczki, bo lubię, jak potrawy są ostre. Wydaje mi się, że można już to wrzucić. Pach, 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 pach. I proszę bardzo, niech się podsmażają, a ja w tym czasie szybko obiorę pomidory. Pomidory trzeba sparzyć, ja już je sparzyłem, żeby zdjąć skórki. Chyba że komuś nie przeszkadzają skórki, jak ktoś robi tą potrawę na szybko, to można sobie podarować ten proces. Aczkolwiek ja lubię zdjąć skórki. O, z tego nie chcę zejść. O, proszę bardzo. Proszę bardzo.
O, a tu mam parę tak zwanych dupek, które właśnie w takim przypadku nie lubię ich, nie wiem, na kanapce czy na talerzu, ale do sosu nadadzą się świetnie. Może też ktoś zrobić sobie sos jeszcze z puszki. Trzeba wybrać wtedy dobre pomidory włoskie. I jeszcze ktoś może mi zarzucić, że w ogóle powinno się wybrać włoskie pomidory, te takie podłużne, podobne do piłki do rugby, ale ja uważam, że wcale niekoniecznie. Poza tym nie wiem czemu, ale dużo złego PR-u te pomidory mają u nas w Polsce. Moim zdaniem sekretem jest, żeby jednak zrobić ze świeżych pomidorów, zdjąć skórki i to w zupełności powinno wystarczyć. Więc rach, ciach, ciach. O, a tu czemu nie chcę zejść? Bo jestem podłą skórką. Dobra, no i zeszło wszystko. Można też wycinać te środki. Ja ich nie wycinam. Pewnie z lenistwa. Gdzie jest zapalniczka? Gdzie się przed chwilą kładłem? No tak, o, jest, tu się schowała. Dobra, tu też sobie włączymy patelnię, bach. Oliwa, jak najbardziej. Dobra, to do zmywaka. No i co? Pomidorki oczywiście można pociąć. Czym lepiej potniemy, tym będą się szybciej rozchodzić. Natomiast nie trzeba być w tym jakimś precyzyjnym, bo w końcu tak na samym końcu ma być z tego po prostu sos i nie jest to sałatka czy coś takiego, więc po prostu tak tylko, żeby się rozeszły. Bach, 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 bach. Dobra. A! I proszę bardzo. Do warzyw oczywiście dodajemy sól, żeby się lepiej rozchodziło wszystko. Przypominam, iż nie jestem żadnym profesjonalistą, więc jeżeli macie jakieś uwagi a propos ogólnych zasad gotowania, albo też jakieś swoje pomysły, jak można wzbogacić taką potrawę, to bardzo chętnie przeczytam o tym w komentarzach. Oczywiście bez niepotrzebnych uszczypliwości, jeśli można, a jak nie można, to i z uszczypliwościami.
O! Stawiamy wodę na makaron. Jest, jest. Dobrze. I cóż my teraz mamy? Jeszcze troszkę zamieszamy, żeby wszystko się to tak skrystalizowało. Tutaj też. Właściwie można sobie tak podusić te pomidory, jak ktoś chce, ale to właściwie powinno się robić w późniejszej fazie. I o, takie coś znalazłem w Lidlu. Dobra kaloria, mielone roślinne, ala wołowina, smak bez mięsa, 21% białka, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Proszę bardzo, no wygląda to trochę jak mięso. I zrobimy takie właśnie bezmięsne, ale niby mięsne spaghetti. Jedną wrzucamy taką porcję czy dwie, jak myślisz?
Sosem. Wystarczy jedno, co?
Tak?
Się wydaje, nie wiem.
Nie będziemy przesadzać? Z małą ilością? <laughs>
Pomidory się też zgotują. A, wrzuć.
To wrzucam jeszcze jedną porcję. Będzie mocno mięsne, bez mięsna. Bez mięsa.
Będzie beef bez beefu.
Tak jest. Mielone a la wołowina roślinne. Dobrze. Okej. Jak jadłem mięso, to też je wrzucałem już do tych, o proszę bardzo, do warzyw. Aczkolwiek spodziewam się, że te roślinki trochę krócej trzeba piec. Oczywiście, widzicie, segregacja.
Tak.
Pokazać? Segregacja. Segregacja śmieci jest, no i dobrze. I teraz tak. Oregano. Ja już dodaję i trochę do sosu, i trochę na same warzywka. Bazylia. Bo tu napoczętą. Zresztą oregano też miałem bazylię wsypię całą, bo już jest resztka.
Proszę bardzo. Trzeba wszystko zamieszać. Ja lubię, jak w takim spaghetti jest dużo oliwy. O, tu mam taką jeszcze oliwę z jakimś papryczką, z jakąś. Dodam taką, czemu nie? Tu też, ale słabo leci. Wezmę tą tradycyjną. I sobie smażymy, smażymy, smażymy. Pomidory w sumie można było wstawić wcześniej. Teraz widzę ten mój mały błąd. Żeby mieć jak najbardziej sos. Ale wiem, jak zaradzimy tej sytuacji. Po prostu zaraz wstawiamy makaron. Ten cały farsz odstawimy sobie na bok, żeby on za bardzo się nie sparzył. Zrobimy taką roszadę. To wyłączymy na razie. Poczekaj sekundę, pokażę, jak się smaży wszystko. Ja przyniosę podstawkę. O, więc to możemy sobie elegancko odłożyć. To możemy sobie smażyć. I od razu dodajemy wina czerwonego. O, ja mam takie dzisiaj wytrawne. Proszę bardzo. Niech sobie wszystko elegancko się gotuje już właściwie w tym przypadku. No i dobrze. I makaronik. Podgrzana woda.
Naleję z powrotem wody i ją przygotuję bez totalnie żadnego powodu. Proszę bardzo. No i co? Oczywiście sól. Ja używam soli himalajskiej, takiej grubej, gruboziarnistej. Soli nie należy żałować. I Barilla, piąteczka, klasyczny makaron. Rachum ciachum. Nie mam specjalnego garnka do makaronu, są takie specjalne wysokie garnki. Mam zwykły, po prostu trzeba szybko powrzucać makaron do środka, żeby nie było różnicy między jedną a drugą stroną. Jak to się zrobi dosyć szybko, to właściwie tej różnicy nie ma. Jak się to zrobi później chwilę, to taka różnica będzie. Proszę bardzo. Ciach. Ile makaron powinien dochodzić? Nie mam żadnego pojęcia, trzeba go próbować. Można go próbować na smak, ale też właściwie wizualnie, jak już człowiek się przyzwyczai, parę razy to zrobi, to widzi, w którym momencie ta nitka jest taka odpowiednia. Dobra, i teraz tak. Tutaj jeszcze troszeczkę podziabałbym pomidorki, żeby już faktycznie zrobił się z tego sos a nie tylko przecier taki. No już jesteśmy blisko. Nie lubię takich kawałków pomidorów, jak potem latają gdzieś w potrawie. Co ciekawe, makaron bolognese powstał w Wenecji. Stworzył go No ja chciałem to zrobić jakąś durną historię, ale nie mam bladego pojęcia, jak powstał makaron. Chciałem powiedzieć, że Da Vinci go wymyślił i w ogóle, ale po co to komu? Pewnie wymyślił to ktoś, kto miał po prostu trochę pomidorów i jakieś różne resztki w domu. Tak zazwyczaj powstają tradycyjne potrawy, jak makarony, pizze albo u nas na przykład bigos, tak?
Bigos, żurek,
Różne wariacje na temat kapusty.
wodzionka, wszystko z takich sytuacji.
Tak. Z biedy i z resztek w domu. Ciekawą sprawą jest, że czasami mówimy o marnowaniu się jedzenia i staram, żeby jedzenie się nie marnowało, ale tak naprawdę, jeżeli podejdziecie do tego z punktu widzenia takiego trochę filozoficznego, to jedzenie nigdy się nie marnuje, ponieważ zawsze ktoś je zje. Jak wiecie, w przyrodzie nic nie ginie, więc nawet jak wyrzucicie coś dobrego, to ktoś się tym pożywi, tylko może ktoś, kogo nie szanujecie, jak jakieś robaki i tak dalej, one też chcą jeść. Także tutaj wymyśliłem taki mały motywik dla ludzi, którym się czasami marnuje jedzenie i potem mają mieć wyrzuty sumienia. Nie miejcie ich, nie ma to żadnego sensu, po prostu przekazujecie jedzenie mniej rozwiniętym formom życia. Ale na pewno to się nie zmarnuje, nie bójcie się o to. Dobra, jest to już w miarę całkiem nieźle. Niezły sosik się zrobił. To jeszcze dojdzie w środku. O, ktoś mógłby powiedzieć, że jeszcze nie taki idealny. No dobra, jeszcze chwilę tutaj popracuję nad tym. Ale już nie za wiele. Dobra. Ciach. I wszystko wlewamy. I teraz pytanie, czy nie ma pomidorów za dużo? Mi się wydaje, że nie.
Mm-mm.
Nie musi być ich wcale tak dużo. Możemy wszystko elegancko wymieszać.
Za dużo czy za mało? Chodziło?
Za mało raczej chciałem powiedzieć.
Za mało.
Myślisz, że za mało?
Nie, jest fajnie.
Jest fajnie, co?
No, jest akurat.
Jest dużo pseudomięsa,
Trochę mokro jest.
dużo warzyw i mało...
No. Śliskie, mokre.
Tak. Można zawsze po prostu dorzucić jeszcze jednego pomidorka, jak kto lubi, czy ktoś lubi więcej tego sosu, czy mniej.
Jak to lubi, no.
Kurczę, ja kiedyś dawałem w sumie dużo tych pomidorów i one się tak wygotowywały.
Jeśli nie wiem, czy jeszcze wrzucić, może troszeczkę. Nie, będziemy dzisiaj mieli taki, tak bardziej sucho. Dobra, w trakcie już można zamieszać makaron. O, żeby się nie lepił do siebie. Bo jak się go tak wrzuci, to się czasami tak lepi. Niepotrzebnie, no widać, że on jeszcze dużo potrzebuje. No i teraz tak. Coś tak zwanego parmezowatego. Czy to jest parmezan? Nie, to jest Grand Padano. Ale jest to ser parmezowaty. Parmezanowaty. O. Ser należy kupować w całości, w kawałku i nie należy kupować już mielonego, to jest bez sensu, trzeba zrobić to samemu, wtedy będzie to dużo lepsze, bardziej świeże i w ogóle smaczniejsze. No i jedziemy z parmezanem. Ciach, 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 ciach. No tak, dużo, dużo gruby zmienił. A, no i teraz tak. W ogóle świetnie jest dodać świeże przyprawy. Ja uważam, że najlepiej jest dodać i takie, i takie. Nie mam dzisiaj tymianku świeżego, ale mam bazylię, więc dodam bazylię, lekko ją przepłuczę. Nie wiem, czy tak się powinno robić, ale cholera wie w dzisiejszych czasach, kto czego dotykał w sklepie. Chociaż w sumie i tak by się to wyparzyło wszystko. No i dobrze. O, proszę, łodyżkę można odrzucić, nawrzucać tego. I teraz, proszę Państwa, zaraz zdradzam tajemnicę fatimską. Kolejną już. Otóż prawdziwa tajemnica fatimska, jeśli chodzi o spaghetti bolognese. Tak. Szafran. Szafran nie jest tani, a jest go mało, ale taki jeden szafranik robi robotę. Ktoś mógłby powiedzieć, że tego się dodaje mniej, ale jak wiecie, jestem maksymalistą, więc dodam po prostu wszystko. I tak wygląda to na bardzo mało. I trzeba to szybciutko zamieszać.
Tyle tego opakowania na takie małe coś, co?
Tak, tak, 6 zika kosztuje takie coś.
To jest dwie torebki.
Tak. I nie wszędzie można dostać szafran, dlatego że właśnie jest drogi i nie każdy chce to kupować, no ale tak to jest z szafranem.
Kotki, dwa. Dobra. To już jest prawie gotowe. To wrzucę na stół już. Okazało się, że nie ma dwóch widelców. Czy kładłeś tam widelce? Nie kładłeś na pewno. Dobra. Dwa widelce. Szybko przemyję.
Zaniosę.
Co jest do cholery jasnej? Do oczywiście makaronu używamy jeszcze łyżek, których ja nie używam. Ty chyba też nie. Czy chcesz łyżkę? Żeby było zawodowo.
Mogę.
Chcesz?
Tak, daj, daj.
Dobra, dzisiaj jemy tradycyjnie i będą łyżki. Proszę bardzo. Tadał. Czekaj jeszcze. I tu zrobimy jedną taką wyjątkową rzecz, bo ja zazwyczaj makarony mieszam już na patelni, makaron z sosem, ale w tym przypadku zrobimy inaczej. Wrzucimy sobie makaron na talerz i damy do niego samego sosu.
Tak się powinno jeść.
Tak się powinno, myślisz, jeść taki? No właśnie, ja takie miałem przeczucie, że właśnie tak się powinno.
Spaghetti tak. Ja też wrzucam wszystko razem, ale...
Nie, niektóre pasują. Patrzcie, patrzcie, już on jest już prawie dobry. Czy to już to? Nie, to jeszcze nie to, ale to dosłownie już prawie za chwilę to. Czyli chodzi o tak zwany efekt al dente. Bardzo ważna rzecz w ogóle w makaronie właściwie. Jeżeli ten efekt nie występuje, to nie ma sensu jeść makaronu, jak już jest rozgotowany, jest nic nie warty. Dobra. No, to idzie, Jaszku. Moim zdaniem to jest to właśnie. To jest to. O, przepłuczemy po pomidorkach. Chociaż to akurat nic nikomu nie szkodzi.
Tak.
Trzymasz? Dobra, trzymaj, a ja wylewam.
Połóż na tym. Mam świetny nowe sitko. Patrzcie, jak się fajnie trzyma. Poprzednie się popsuło najzwyczajniej w świecie.
A jak inaczej?
Słucham?
A jak inaczej? Na sitko?
Jak się nie ma sitka?
Nie, jak inaczej na sitko?
Durszlak.
A, jawohl.
Durszlak. W Szczecinie też dużo osób stosuje słowo durszlak, ale które jawnie pochodzi z języka niemieckiego. Ciach. Ciach. Nie trzeba za dużo tego dawać. Tylko właśnie, a co się robi z tym, jak zostaje ten makaron? To się będzie lepił trochę.
Mhm.
Trudno. No wtedy można już leciutko go przelać wodą później.
Można też, z tego co wiem i robiłem też tak, że troszkę oleju dodajesz i odsmażasz sobie na przykład na patelni.
A, na przykład.
Też jest fajna rzecz. Z czymś tam.
Albo można na przykład każdą nitkę ułożyć osobno i potem sobie je zebrać.
Tak. Wysuszyć je i potem znowu na nowo gotować.
Różne rzeczy można. Dobra. Są tu to, co powinno być. Daj, zaczynaj. Ja jeszcze idę po sól i pieprz. Gdyby się okazało, że było tego za mało. Oto bohaterowie.
A, jeszcze ten.
Cóż takiego?
Do sosu. Coś.
A, no tak. Najlepiej weź ten widelec. Woda z limonką, bardzo dobra. No i teraz główny tester.
To dobra, jedno.
Nie, no nałóż sobie, zjedz, spróbuj, oceń, powiedz prawdę. Wszystko, co jest nie tak, wypunktuj. Na błędach trzeba się uczyć, a nie się ich wstydzić. Chyba że są to potwornie wstydliwe błędy. Czyli takie, które występują przeciwko innemu człowiekowi.
Smacznego.
Lub zwierzęciu w sumie też. Co jest dobre, co brakuje. Może wszystko
Spróbuję teraz tego mięska.
w cudzysłowie.
Bardzo dobre. Jakbyś mi nie powiedział, to bym nie poczuł od razu, że tam nie ma mięsa.
Naprawdę?
Mhm. Bo przyprawione jest fajnie wszystko. Bardzo dobre. Naprawdę. Niektóre rzeczy czuć, że od razu nie jest mięso, nie? Ale tu
Będziemy robili test wegańskich kiełbasek, więc bez żadnej zapowiedzi.
bez zapowiedzi.
Więc zobaczymy jeszcze. Dobra, poczekaj, ja jeszcze zrobię na sam koniec mały teścik.
To szybko, bo głodny jestem.
Dobra.
Tu ci muszę przedstawić to. Można było tego makaronu trochę mniej nałożyć, a potem sobie dołożyć.
Bardzo dobre to jest, ci powiem.
Ale proszę bardzo. No to dobrze, tak żeby ciocia z Włoch nie była zła, że za dużo dałem sosu, za mało makaronu. Ciocia z Włoch mówi, że od makaronu się nie tyje. Cały czas próbuję przekonać mój organizm do tego, ale nie wierzy jej. Dobra, no i wiadomo, troszkę grant padany. Da, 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 da. Proszę bardzo. Nie oszukujmy się, nie używam do tego łyżeczki zazwyczaj. Ale niech będzie, właśnie użyję, proszę bardzo.
Pięknie.
No i kęs. Bardzo dobre, lekko za mało słone. Tak, właśnie, że tak. Essa!